Dzień dobry. Dzisiaj spróbuję z wami przeczytać trzy wersety z Pisma Świętego ze Starego Testamentu. Zaczniemy od Księgi Wyjścia, dwudziesty rozdział, werset jedenasty. Ki szeshet yamim asa Adonai et hashamayim ve'et haaretz, et hayam ve'et kol asher bam. Może na razie do tego momentu, czyli ponieważ sześć dni wykonał, dokonał made, did Bóg niebiosa i ziemię i morze i wszystko, ve'et kol, kol, wszystko, co jest w, w nich, bam, wajanach, to słowo janach, lanuach, odpoczywać, janach, odpoczął. Od tego pochodzi też słowo, może ja tu kliknę na to słowo i tutaj je zaznaczę, że mi o to chodzi, słowo jakimś innym kolorem, o zobaczcie. Lanuach oznacza odpoczywać. Janach yy, to jest czas przyszły, a tu mamy wajanach, czyli inwersyjne waw, czyli mamy i odpoczął. I yy, od tego pochodzi też imię Noach, odpoczywać. No i słowo menucha, odpoczynek. Czyli wajanach i odpoczął bajom haszewi, i odpoczął w dzień siódmy, alken yy, barech, berach i pobłogosławił więc Adonai et yom ha-szabat i pobłogosławił Bóg dzień szabatu, wa jekat shehu i po, uświęcił go. Teraz przejdźmy do wersetu dwunastego, ale dwudziestego trzeciego rozdziału Księgi Wyjścia. Tutaj zaznaczyłem Wyjścia dwadzieścia trzy, dwanaście. Szeszet jamim ta'ase ma'asecha. Sześć dni będziesz wykonywać pracę twoją. Ma'ase to jest praca. U wajom, a w dzień haszewii, siódmy, tiszbot, przerwiesz. Szabat, tutaj jest ten rdzeń szabat, ale tiszbot, czyli ten szabat oznacza jako czasownik przerwać, coś robić. Nie odpoczywać, ale przerwać. Tiszbot, stąd jest szwita, to jest, to jest strajk współcześnie. Więc tiszbot yy, yy, przerwiesz, lemaan, aby januach, aby odpoczął. Szorecha, twój wół, wachamorecha i twój osioł, wajenafesz. I tutaj zobaczcie, to jest inne słowo oznaczające odpoczynek, zaznaczę je może na biało. O, na biało. Nefesz to jest dusza, ale też to jest inne z określeń oddech, aby odpoczął. Ben Amatcha, syn twojej niewolnicy, we Hager i obcy. Więcej nie zdążę.